Zapraszam na kolejny odcinek. Déjà vu mam, wiecie? Już wam to kiedyś pokazywałem, tak zaśnieżone ładnie drzewa u mnie. Popatrzcie, co tutaj, kurczę, cała okolica jest pięknie zasypana. No dziwne. <laughs> Dzisiaj powiem wam, myślałem, że nie przebudziłem się do końca, że jeszcze dalej śpię. Jak wstałem rano i zerknąłem przez okno. Mówię, co jest, kurczę, przecież jest kwiecień. A tu tak. Bieluteńko. Cześć, gąsiorki. Cześć. Zdziwiony, tak? No pewnie, że tak. Bieluteńko. A myślałem, że już w tym roku tej czynności nie będę robił. <laughs> A tu kurde, trzeba jednak odśnieżać. Nie wiem, jak długo to się utrzyma, bo mamy tylko pół stopnia na plusie. Nawet nie jest na minusie, na plusie jest, więc podejrzewam, że do południa będzie mega ciapa. No ale dzisiaj... Co mamy dzisiaj? Dzisiaj mamy drugi, 3 kwietnia, dobrze mówię? Tak. 3 kwietnia pogoda mega zaskoczyła. Cześć! Witam was kolejnego dnia. Ktoś pozna, że to to samo podwórko? Popatrzcie. Nie ma nic. Jedynie tutaj kapka śniegu została z wczorajszych opadów, gdzie samochód stał. Szalona ta pogoda, ale coś uroczego w tym jest. Powiem wam, wczoraj jak to zobaczyłem, tak zasypane, mówię, jaki czad, jak to fajnie wygląda. Dzisiaj mi się to podoba, bo znikło. <laughs> Może dlatego. A co moje małe tasiorki robią? Co? Woda cała wychlapana. Chyba się pić wam chce, co? Powiem wam, że mega zabawne są te kaczuszki i gąski małe. Dużo fajniejsze niż kurczaczki. Tasiory moje małe, o. Nie boją się, przychodzą, dają się głaskać. Śmieszne są. Dobra, damy im jeść i już do was wracam. No, już tu troszkę namoczyły, ale popatrzcie, jakie one są szalone, jeśli chodzi o wodę. I póki ta woda jest, to będą sobie tak siedzieć tutaj i wychlapywać. Podniesiemy wyżej, o. To może lepiej was oświetlimy.
No i ostateczny wynik, drodzy widzowie. 7 kaczuszek, 2 gąski. 3 gąski się wylęgły. Tylko nie wiem czemu jedna po prostu padła. Przyszedłem wieczorem, było wszystko ok. Przychodzę rano, gąska jest padnięta. Czy się zadusiły w nocy jak... No bo one się tak zbijają w taką kulkę, nie? Jak śpią w nocy. Ciężko powiedzieć, co było przyczyną, bo tak to by były 3 gąski. 3 gąski na 6 jajek. No to nie było źle, wydaje mi się, 50%. Kaczuszki lepiej, bo kaczuszki 7 na 10 chyba jajek, czy na 9. Więc kaczuszki dużo lepiej. I to są wszystko staropolskie. Ktoś mówił, że o te z tym prążką koło oka, że być może to są francuskie. Nie, nie, to są bardziej kaczuszki, które się wdały w Walusia, nie? Bo te jaśniejsze to chyba Walercia, takie to chyba będą kolorki ich. No dzisiaj będę musiał im tu posprzątać, bo popatrzcie, już tu one bez przerwy wychlapują tą wodę i już tu trochę namoczyły. <laughs> Ale są mega zabawne. Mówię, dużo fajniejsze niż kurczaki. Chociaż większe łobuziaki, brudaski większe, ale bardziej mi się podobają. Ej, no to zostaw kamerę. Zostaw kamerę. Patrz, jakie mają parcie na szkło. <laughs> Wszystkie chcą się wam dobrze zaprezentować. Ale nie zjadaj kamery. Dobra, one chyba głodne są, więc damy im jeść. Przepiórki mają już 2 tygodnie. W niedzielę im minęło. 2 tygodnie i 2 dni. Więc jak widzicie, one już ładnie w pióreczkach. No, poczekamy tak jeszcze z tydzień, może półtorej. Może do pełnego miesiąca i wtedy je wypuścimy na zewnątrz. Aż się ładnie opierzą. Natomiast kurczaczki na razie tylko na skrzydełkach piórek dostały. No i szaleją tutaj. Jeszcze jedzonko, proszę. No, za jedzeniem tak nie są jak za wodą. Coś tam któraś próbuje. No to zostawiamy ekipę, drodzy widzowie. Idziemy dalej. Obrządki poranne robić. A tutaj ekipka niech sobie zajada. Może takie ujęcie. A, widzicie, jak zjadę kamerą za nisko, to się zaraz czerwony robi obraz. Muszę tak z góry troszeczkę nagrywać. Ale one świetnie się przyglądają. Są strasznie ciekawskie.
No jak ty, mała Zosiu, wyszłaś? Fruwać umiesz, cwaniaku mały. Już wypuszczamy resztę stada. Co tam słychać u mamuśki? Siedzi sobie mamuśka grzecznie. Ale nie widzę, żebyś ty coś jadła, żebyś ty piła. Jakieś tutaj samobójstwo chcesz popełnić przez głodówkę? Zajadaj sobie. Dzisiaj sobie tutaj podjedzą. Tam jest zbyt duże błoto, żeby się tam pchać i trzymać je tam. Niektórym z was się to nie podoba, ale myślę, że nic im się nie stanie, jak sobie raz stąd zjedzą. A będą mieć trochę lepsze warunki na trawce, a nie tam w błocie. Nie wiem, czy tam widzicie daleko. Zrobię wam zbliżenie. Ciekawe, czy to będzie widać, ale tam sobie idzie bażancik. Generalnie dziki bażant się tutaj u mnie zadomowił. I bardzo rano przychodzi sobie tutaj pod ten pogadać z indykiem. Cześć maluchy, a co to za niewyjadanie? Wam najlepiej sianko smakuje. Z tego co widzę. Bobki małe. A tutaj standardowo. Aż mrowie tych króliczków. Mama nie ma jak dojść nawet do jedzonka. Pamiętacie tą samiczkę? Taką trójkę królików małych wam kiedyś pokazywałem. Samczyk i dwie samiczki. No to właśnie jest jedna z nich. Kawał samicy. I myślę, że jeśli się wszystko dobrze uda i nie zachoruje, nic się nie stanie, odpukać, to będzie czym powalczyć na wystawie. A to jest jej siostra tej samiczki poprzedniej. Też się, powiem wam, ładnie wybrała. Główkę ma bardzo fajny kształt. No chodź tutaj, zaprezentuj się, a nie tam uciekasz. Próbuję wam ją z boku pokazać, a ona bez przerwy pozycję zmienia. O. Może teraz fajna, długa samiczka. Ucho dość fajne. No i kształt łebka dosyć fajny, tak jak mi się podoba.
Ich mama. Prusia, pokaż się bokiem, popatrzcie. No to teraz już będziecie wiedzieć, po kim one urodę mają. Główka bardzo podobna. No uszy mama ma trochę mniejsze, ale samiec był z większymi uszami dopuszczany i już samiczka jej córki, jedna i druga już mają fajniejsze uszy, nie? Ale ładna, długa samica i fajny kształt łebka. Dziękuję za wspólne obrządki poranne. Trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!